Na samym początku chciałbym pozdrowić nowych wspierających na moim kanale, a mianowicie Huptas Podłoga 950, Kamerzysta Junior, Sznycel Podłoga, Pierwsza C oraz Wilk 8. Bardzo wam dziękuję, serdecznie was pozdrawiam. A jeśli ktoś z was, moi drodzy, chciałby zrobić to samo, to klikajcie w ten niebieski przycisk. Każda osoba zostanie pozdrowiona na odcinku, także myślę, że warto. A teraz zapraszam do oglądania. Ej, byku, a łapeczkę zostawiłeś? Siemanko, moi drodzy, ja jestem TerniZ, witam w kolejnym odcinku na moim kanale, ale tym razem z Minecrafta, ponieważ pod ostatnim filmem z Minecrafta, gdzie pokazywałem wam dom kamerzysty w Minecrafcie, było bardzo duże zainteresowanie i chcieliście drugi dom z Minecrafta, lepiej wykonany i moi drodzy, właśnie z tą pomocą przyszedł do nas Nord i moi drodzy, właśnie w ramach podziękowań wbijajcie do niego na kanał, ponieważ wbijałem mu 2000 subskrypcji. No i naprawdę postarał się mega, ponieważ ten dom jest od poprzedniego i większy, i bardziej szczegółowy. Jeszcze go nie widziałem, ale on mi sam mówił, że będzie po prostu lepiej wykonany. Także moi drodzy, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, piszcie komentarze, a my teraz bez przedłużania zabieramy się za jego oglądanie. No dobrze, moi drodzy, także na sam początek zobaczmy go sobie tutaj z zewnątrz, jak on jest wykonany. W ogóle pierwsza rzecz, która mnie zastanawia, co to jest? Muszę sobie podejść bliżej. Ej, to jest chyba samochód, tylko nie wiem dlaczego. On jest w porównaniu do domu strasznie duży, nie wiem. No, do garażu to on raczej tutaj nie wejdzie, ale dobrze, pomijmy to. Bardziej obejrzyjmy sobie dom, tak na początku z zewnątrz. Także moi drodzy, tutaj mamy balkon. Jak na razie jest wszystko zrobione bardzo właśnie starannie i dobrze. Na pierwszy rzut oka widać, że jest to większy dom i lepiej zrobiony niż w poprzednim odcinku. Wow! A to jest bardzo aktualna mapa, ponieważ... No, już leje deszcz. Spójrzcie, moi drodzy, na to, mamy basen, który dosłownie powstał dzień albo dwa dni temu, jak to nagrywam u kamerzysty na kanale. I już mamy tutaj basen, ponieważ Nord to robił dopiero dzisiaj, mi to wysłał, dopiero dzisiaj to skończył. Skoczmy sobie. O, moi drodzy, za to wielki szacun dla Norta. Dobrze, a więc co, przejdźmy sobie od razu do werandy i obczajmy sobie, co jest w środku. Także tutaj już lecimy. Kulturalnie sobie, moi drodzy, wejdźmy po schodach i obczajmy sobie, co jest w środku. Czy tutaj jest... Okej, tutaj możemy sobie samą otworzyć. No i co tutaj jest? Tutaj kiedyś, pamiętam, był komputer Kruszwila. Teraz mamy oczywiście taki, nie wiem, przedpokój. Dobra, tutaj mamy lampę, chyba najprawdopodobniej to jest, albo wieszak. A tutaj, moi drodzy, co mamy tutaj? I tutaj widać, że jest tak samo postarane, ponieważ pamiętam, jak Don Juan w swoim filmie pokazywał, co tutaj jest. Tutaj był jakiś właśnie schowek, garderoba czy coś tego typu. A tutaj, moi drodzy, mamy kuchnię i ona jest też fajnie odwzorowana. Lodóweczka jest oczywiście, naprawdę to jest dobrze zrobione. Wow, kwiatek jest, tutaj mamy, co to jest? To jest chyba zlew, o ile się nie mylę, ale nie wiem dokładnie. Nie, albo to jest kuchenka. Mordeczko, wbijaj na mojego Instagrama, jeśli zalajkujesz kilka zdjęć i mnie zaobserwujesz, to ja wbiję na twój profil, polajkuję kilka zdjęć, może nawet coś skomentuję. Także co, serdecznie zapraszam, wbijaj.
Nie, nie mam pojęcia, moi drodzy, bo ja nie pamiętam dokładnie, jak ta kuchnia wyglądała w środku. Dobrze, przejdźmy sobie tutaj do jadalni. Mamy jadalnię, mamy okno. Nie pamiętam, czy to okno jest w oryginale, ale chyba... Uuu. No i tutaj to już naprawdę dobrze wygląda, moi drodzy, jak to patrzę, to wnętrze. Ale dobrze. Tutaj się wchodzi, co nie? To jest, tutaj się wchodzi właśnie. Tutaj co mamy? Jak to? Halo. A tu się otwiera, dobra. Co tutaj mamy? To jest ta garderoba chyba, z butami, tak? To jest chyba to właśnie. To co było, także fajnie, fajny szczególik. Tutaj mamy, o, tutaj mamy kibelek. O, no ładnie, moi drodzy. Da się otworzyć? Da się otworzyć, ale w środku nie ma wody, a szkoda. Ale fajnie zrobiona jest ta lampa. Bardzo fajnie to wygląda. Dobra. Co mamy tutaj dalej? Przejdźmy sobie od razu może tutaj do salonu. O, jest kanapa, jest to bujane coś, nawet tutaj jest to zrobione, bardzo ładnie. Co mamy dalej? To był chyba stolik i siedzenia, tak, to był stolik i krzesełka. Tutaj mamy telewizor, tutaj jest szafeczka. No, powiem wam, moi drodzy, ładnie to jest zrobione. Co mamy tutaj dalej? Są te nawet te charakterystyczne czarne, jak to się nazywało? Czarne firanki w domu kamerzysty. Czarne zasłony, przepraszam. Dobrze. Także, nie wiem, wybrałem najpierw górę czy studio? Dobra, lećmy najpierw w górę, bo podobno studio jest fajnie zrobione. No i co? Tutaj mamy ten tajemniczy pokój, moi drodzy. Zobaczmy, co tutaj mamy w tajemniczym pokoju. No i... A to nie wiem, co to jest. Nie mam pojęcia, co to jest, ale... Kurczę. To jest chyba łazienka zrobiona? Nie, nie wiem. Dobrze, ale tak wygląda ten tajemniczy pokój tutaj. I zobaczmy sobie... Halo? Otwórz się. I zobaczmy sobie tu. Ty jest chyba nawet... Terson? Co jest? Nord? A, TeRniZ, no siemanko. Dobra, tu są ziomeczki. A więc dobra, wbijajmy tutaj. I co mamy tutaj? W oryginale nawet nie pamiętam, co tutaj było. Tak, to był ten. To była sypialnia kamerzysty. Dobra, o tak, tutaj jest ta, jak to się nazywa? Toaletka tej Karinki, okej. Tutaj mamy to łóżko. Tutaj jest szafka nocna. No ładnie. A teraz wchodzimy sobie do garderoby. O, no. Szkoda właśnie, że w Minecrafcie nie ma ubrań, żeby tutaj można było dać. To by jeszcze fajnie wyglądało, ale naprawdę jest to super zrobione. Można wyjść na balkon? Chyba nie. Nie no, na balkon nie można wyjść, szkoda, ale naprawdę... A to tutaj, co tutaj mamy? A tutaj jest kibelek, nawet nie wiedziałem, że nie mają kibelek tutaj od razu. Muszę więcej spostrzegać na szczegóły w tych filmach kamerzysty, ale powiem, fajnie zrobione. Jak stąd się wychodzi? Tu się wychodzi, dobra. No kurde, jaki jestem niezdara, bez kitu.
Dobra, co mamy tutaj? To jest ta słynna łazienka, w której Kruszwil i Karolina mieli live'a 24-godzinnego. O tak, to jest to, moi drodzy. Kojarzycie? Pamiętacie? Nie no, bardzo fajnie jest to zrobione. Tutaj chyba powinien być kibelek, nie ma go. Ale wiadomo, może się tutaj nie zmieścił, ale dobra, lećmy dalej. I teraz pokój dredziastego. Okej, jest łóżko dredziastego, <laughs> strasznie duże, ale ważne, że jest. Tutaj słyszę jakiś... To jest ta woda, tak, dobra. Już się ciemno zrobiło w ogóle. Ja pierdzielę. Co tutaj mamy? To jest ta szafeczka chyba, co on tutaj ma wszystko. To mogę ruszać? Nie, nie mogę, dobra. Lećmy sobie dalej, moi drodzy. Teraz sobie sprawdzimy, co jest na dole, na samym dole, czyli oczywiście czy będzie sklep, czy będzie studio, to jest mega ciekawe. Dobrze, moi drodzy, także tutaj powinien być chyba sklep, tak, tu, nie, albo tu, albo tu. Wbijamy i to, właśnie nie pamiętam, czy tutaj jest sklep, czy w tamtym miejscu jest sklep, ale chyba tutaj jest sklep. Tak, chyba tutaj jest sklep. Tutaj mamy drzwi chyba do tamtego pomieszczenia. Dobra. Tak, to jest drugie pomieszczenie. A i to jest garaż! No tak, to jest garaż. Jak tutaj fajnie w ogóle deszcz wygląda na tych shaderkach. Ale tak, to jest garaż, dobrze. Fajnie zrobione. Okej, i teraz, moi drodzy, rzecz, na którą czekam najbardziej, czyli studio. Uwaga, wchodzimy do studia. Dobra. Cyk. Uhuhu, no ładnie. Okej, tutaj jest ten szeroki monitor. Kiedyś był w tamtym miejscu, ale widzę, że Nord jest na bieżąco i zrobił to w tym miejscu, także szacun dla niego. Tutaj mamy fotel gamingowy oczywiście. Tutaj mamy ten stół, który był, także naprawdę tutaj jest to fajnie zrobione. Mega fajnie, także moi drodzy, wbijacie do Norta. Wow, to się jeszcze rusza, co jest grane. Także moi drodzy, wbijacie do Norta, wbijmy mu te 2000 subskrypcji, bo naprawdę chłopak się mega postarał, ja jestem mega wdzięczny za to, ponieważ zrobił to specjalnie pod ten film, co nie? I co, moi drodzy, zobaczmy sobie jeszcze raz cały dom z góry, ponieważ tu już chyba wszystko obczailiśmy, tak? Chyba już nie ma żadnych rzeczy do obczajenia, chyba wszystko jest. A moi drodzy, jeszcze to nie koniec, ponieważ zobaczcie, mamy tutaj tą szopę, tylko nie wiem, czy do niej się da wejść. Oj, chyba się nie da wejść. Ale dobrze, że jest zrobiona, fajnie. Dobra, mamy szopę, mamy basen, mamy tutaj taras. Na taras jeszcze nie wychodziłem. No kurczę, powiem wam, że naprawdę jest tutaj mega postarane. Wow. No dobrze, moi drodzy, także to chyba będzie na tyle. Teraz, moi drodzy, zadanie dla was. Jeśli wbijecie pod tym filmem 2000 łapek oraz na kanale Norta wbijecie 2000 subskrypcji, no to Nord zrobi kolejną mapę, ale tym razem dom ekipy, moi drodzy. Czy jesteście na to gotowi? Naprawdę ja czekam na to bardzo, ponieważ widzę, że tutaj naprawdę ziomeczek ma skillsy, także Naprawdę, ja na to czekam. Moi drodzy, wbijajcie te łapeczki, wbijajcie subskrypcję na kanale Norta. Komentarz również możecie szczelić, ponieważ to oczywiście są dodatkowe zasięgi oraz subskrypcja na moim kanale. Także to tyle, do następnego filmu.